Cześć, tu Koniara Schleich. Dzisiaj Wam pokażę moją obecną stajnię. Zacznijmy może od górnego piętra. Tutaj jest gliniany konik. Sama go robiłam. Nie jest może zbyt ładny, ale przynajmniej ma strzałki. Tutaj jest niby miotła z pędzla i zestawy do lonżowania. I jakiś sznurek. Tutaj różnego typu pierdółki, wiadro, a tutaj sianko. Niżej. Tutaj jest boks Fiony, inaczej bajki. To jest klacz Shire, właśnie bajka Fiona. Każdy koń ma siano, czapraczki, no nie wszystkie, ale część ma. To jest Voodoo, a tutaj Zulejka, konie hanowerskie i źrebak to jest ogierek, a to klacz. Tutaj jest Karolina, niby właścicielka stadniny. Tu jest klacz lipicańska stara Dakota, a tu jest źrebak Dark. Tu jest mini paszarnia. Jedzenie to jest kasza manna. Taką samą paszę ma Agata. Tutaj jest boks Bezy i Baltazara, haflingerów. A tu jest Marek weterynarz. To jest ostatnio moja kupiona, tak samo jak Voodoo, klacz andaluzyjska. Nareszcie ją zdobyłam. Tutaj jest ogier Shire Bueno. Tu jest Jack z zestawu farmerskiego do jazdy. Tabliczka. Stajnia Kasieńka, nauka jazdy, tereny. Rajdy, hodowla, hotel dla koni, świetna kadra, wyszkolone konie i kuce, telefon, podkowa, podkowa, gwiazdka, podkowa, uwiąz, podkowa, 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 podkowa. Tak se tu stoi, obok drzewka. Z orłem. To już nie jest Schleich. Chyba widać. Tu jest Zuzia, Amazonka z siodłem. Tu są różnego rodzaju kantary, ogłowia. Tu są baty, derki, tu jest przeszkoda. Tu są takie patyczki okrągłe po lodach. O, i one robią jako drągi. Mam jeszcze jeden. Uwiązy, lonże, ogłowie, derka. Tu jest Lord of the Rings, czyli Lord, zwykły lordzik. Kuc, ogier Kamarsz. Dorota, ogier andaluzyjski Tajfun. I przejdźmy. No, to tak wygląda całościowo.
O, no a tutaj w wejściu konik. To się otwiera tak. Tak się zdejmuje sznurek z tego palika. I tu są jeszcze takie uwiązy, żeby w boksie można było konia na przykład wyczyścić czy coś. A te się otwiera normalnie tak. O. Tutaj jest no taki wybieg dla ogierów. Wiem, że nie powinny być razem, ale tutaj akurat wszyscy się lubią. To jest jeden z moich pierwszych koni. Ogier Tinker Gulliver. To jest Apache. Ogier Appaloosa 2013. Bardzo ładny, tylko ma mały ogonek. To jest mój wigilijny prezent. Ogier Quarter Horse. Na początku miał być sushi, potem kebab, potem West, ale zostało whisky. Kontynuujmy. To jest Spartan, ogier Mustanga. Taki o. Pięknościowy. Też kupiłam go razem z cyganką. Na trawce stoi. Tu są takie niby koniowiązy, płotki, ale głównie tutaj konie wiążę. Chyba że te, no to tu. I zapomniałam powiedzieć, że to jest cyganka. No i to by było na tyle z mojej stajni. No to tyle. Pa, pa!